No to lecimy. Tutaj wolę od ataku tu zaczynać, bo defense za bardzo na łeb siada, jak się przegra tyle rund z rzędu.
Słabiutko.
Został jeden gracz.
No i co zrobisz?
Zostało 30 sekund.
Balkoni.
Rozpętam ogień piekielny!
Wiedziałem, że trzeba spierniczać od razu. Fajnie się gra? No tak średnio, przyznam. Ale to jest defense, no zobaczymy jak po ataku, byleby tu za dużo rund nie wjebać.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Mój ult jest gotowy.
Dobrze miał low tensowa. Wszystkich na sajcie tu wytukł.
Widzieliście to?
Samą główkę pokazywał. Mogłem wcześniej skanować to. O, nie wiem czemu nie skanowałem.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
Myślałem, że wcześniej wytepowałem, przyznam. Ja miałem tak sporo czasu, kurwa. Ja już byłem za tą ścianą, no trochę.
Znaleźli moją pułapkę.
Kurwa, czemu na tym zoomie jebanym to robię?
Jeden pa.
Strzeliłem, no. Przejebane.
Teleport gotowy.
Kurwa mać, no.
Żegnaj.
I chuj.
Mój ult jest już.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Kurwa, pomyliłem się TPK nie przestawiłem.
Twoja służba wciąż...
Chyba. O chuj.
Znaleźli moją pułapkę.
Nie wiem, co jest, kurwa, jakąś niemoc w łapie czuję, taką...
Teleport gotowy.
Nie wiem, ja pierdolę. Coś jest nie tak.
City. Side.
To jest! Kurwa.
Flash?
O kurwa.
Świetnie.
Three.
Three.
Spike leży na...
Kurwa.
Został jeden gracz.
Kurwa, czemu ja full auto strzelam? Czemu? Zamiast pojedyncze naboje. Nie wiem, kurwa, jakoś źle jest.
Ostatni wróg
9-12. Kurde, jakbym lepiej zagrał, byśmy pewnie ugrali.
Nice, we can do B.
Ace clear, Ace, okej.
Czas na przerwę.
Remis, kurde, jakimś cudem.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Last water. I don't know.
Nie! Dobra.
Też AWP.
Nice.
Żegnaj.
Jak mamy pakę, to raczej
Mój ult jest gotowy. O,
Nice.
ciężko na pięciu.
ja tego nie sprzątam.
Jeszcze jedna. I teraz, nie wiem, chłopy obronę wygrywają. My wygraliśmy obronę i oni wygrali obronę.
Zamiana stron. Punkt meczowy.
Znowu wygrywam. Stać cię na więcej.
Został jeden wróg.
Troje załatwione. Mój ult jest gotowy.
Oj. Kurwa mać.
Atakujący wygrywają.
Że żeśmy to wygrali.
Staliście mi na drodze.
To cud świata.
To było...
Się udało wyciągnąć. Dobrze moja drużynka grała. Szczerze. I się nikt nie wkurwiał i nikomu psycha nie siadła, a trochę mogła. Bindzik. A, mam ochotę na razę. No kurwa no! Nawet w bota nie mogę trafić.
Został jeden gracz.
Nie wiem, no heada mi zajebała. Klawisze mi się popieprzyły.
Granat! Kolorowy zgon!
Oj. Szkoda, że ten head nie wsiadł. Byłby auto win rundy. Ja pierdolę, kurwa no. Nie bać tą grę, nawet raz go nie trafiłem. Jej.
Będzie bolało! Ci bomba! Czas na imprezę!
Nice, nice race. Kill yourself, fucking bot.
Spike leży na A. Został jeden gracz.
Granat!
Ten granat jej nie trafił swoją drogą. Ale to niestabilne było, jasny gwint.
Granat!
Nie wiem, czy tu nie było jej close.
Odpalam dym. Dokładnie wiem, gdzie jesteście.
Został jeden gracz.
What is Raze doing? Raze is baiting whole team. Not zero entry, zero. He's fucking bot baiting whole team all the time.
Pora zaopatrzyć się na nowo.
Fucking dog shit picking duelist and making blowjobs everyone.
Brak ładunku.
No, chujowa runda.
Jebany kurwa pedał, bym cię zabił z felu.
Ja pierdolę. Nie wiem, no. Nie chcę słuchać raczej tego.
Mój ult jest gotowy.
Został jeden gracz.
Ale kanapkę dostaliśmy. O kurwa, ale kombo żem dostał. Granat plus ten mołotow. Insta zgon. Od jednego tika.
Został jeden gracz.
Kurwa mać, no. Akurat jak bota wypuszczałem. Tam jest wall, więc raczej ich tam nie ma. Nie, kurwa, czemu na shifcie to szedłem? Chciałem pod hookem się.
Spike podłożony. Został jeden gracz.
Mogłem tego Judge'a zatrzymać w sumie. Kurwa! No! Co zrobiłem? No, weszli longiem, no. Mogłem równie dostać dobrze z plecy z sajta.
Granat! Znikaj stąd! Czas na imprezę!
Mogłem poczekać, jak spadnie na dół i wtedy zultować, bo ona solo tam była. Minus 21, ja pierdolę. Na Kajo mam najniższe KD chyba z postaci, którymi dłużej grałem. To najniższe jest na Kajo. Tych flash nie umiem dobrze rzucać. Proszę, nie dodżujcie tego. Kurwica jest super team. Zamiast tej razy jakąś bym Killjoy widział, Cypka, coś takiego. Ale oni oczywiście też mają perfekcyjny team. <laughs> No oni nie mogli mieć trolli teraz.
Spike leży na B. Został jeden wróg.
Let's go.
Pick together, let's pick him together, come, come. 3, 2, 1, go.
Został jeden gracz.
Ej! Side! Sage, side! Co jest kurwa? What the fuck, man? Co to kurwa było?
What the fuck you say info earlier, dude?
I said insta after I died. Jasny chuj. Się nie spodziewałem. <laughs> Ale jak kurwa? Przecież czekaj. Na sajta jest to wejście. I to flashowałem. Chyba że ja ją wpuściłem. Nie no, może ja ją wpuściłem. Chyba ja ją wpuściłem. Dobra. To nie <laughs> jego wina raczej.
Okay.
Został jeden wróg.
Nice.
2-2. Nie! Kurwa no! Jasny gwint! Nie wiem, ja pierdolę, no! Nie mogę się znaleźć se miejsca.
Spike leży na A.
Gdzie nie jestem, to mnie napierdala wszystko.
Będzie bolało!
O chuj, double.
Został jeden gracz.
Chujowo muszę piknąć, a on wie dobrze, że tu jestem.
2B.
Został jeden gracz.
Kurwa, każdy kąt sprawdzałem, każdy kąt. I jak przestałem sprawdzać, to akurat chłop był.
Wow.
Został jeden gracz.
Ty, Sky 10 HP miała, a teraz dopiero.
Mogę tak cały dzień.
Ale ta Sage napierdala, no nie mogę. Za każdym razem, jak ją pikuję, to dostaję w czapę.
One mid.
Heada dostała, kurwa, przez ścianę, no. 9-3. <laughs> No nie, no, no.
One A maybe?
Ale stąpuch. Kurwa!
Na B.
Moje
O chuj. Dwóch pod heavenem było. One side, only one side. Go, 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 go. Only one side. Heaven, heaven left up.
Jeden gracz.
Kurwa no!
To heaven. One ramp, ramp, ramp.
Flash?
Not right, not right.
Został jeden wróg.
40 HP last.
One close, watch out. One CC, one CC!
Jeden gracz.
Where, guys, wake up.
Szkoda. Dobra, uciekam. Papa i do następnego razu. Papa.